Yo. Biały Kris znowu w akcji, tym razem z farbą w kieszeni.
Yeah. Yeah, yeah, yeah. Biały Kris staje, w kieszeni cukier, zamiast kryształu mam plan sprzedać frajerom jako proch, jak Jordan Belfort pierdolcom wcisnąć scam. Idę na blok, spotykam szmatę, co udaje Wonder Woman w bredni. Mówi: daj kreskę, Chris, bo cię walnę jak superbohaterka w trendzie. Śmieję się, daję jej kryształ, a, a ona dzięki, to mój power up. Ale nagle mdleję, bo to cukier, kurwa, jak w Requiem for a Dream drop. Gonię za hajsem, co mi ukradła, potykam się o puszkę po piwie. Ląduję twarzą w błocie, mokry jak po kąpieli w kiblu. Co za szajs! Kryształowa farsa, walę w nos, ale los się ze mnie nabija. Patologia w żyłach, dziwki oszukują, hajs kasy nie znika mgle. Lombard, szmaty, kradzież, to mój codzienny hustle na hajs. Biały Kris w pułapce, kurwa, to mój uliczny start. Walę w nos, walę w nos, a, kryształy to mój fałszywy dar. Życie to jest komedia, jak chłopaki nie płaczą z gangsterem bar. Dziwki, hajs, lombard, wszystko w chaosie, ha, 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 ha. Kryształowa farsa to mój ćpuński life. Docieram do lombardu, wciskam cukier jako biały proch z importu. Właściciel patrzy jak Bateman w American Psycho z nożem w porcie. Mówi: to podróbka, Chris, wart tyle co twój rap w tako stylu. Ale kupuję, daję hajs, czuję się królem w tym ulicznym mydle. Ha. Idę do kasyna, stawiam wszystko na czarne. Jak w Pulp Fiction twist, wygrywam chwilę, tańczę jak Belfort na imprezie w Mist. Ale nagle przegrywam, bo ruletka się zacina jak w kreskówce. Hajs znika, a ja stoję z pustymi kieszeniami, co za farsa w pułapce. Kryształowa farsa, walę w nos, ale los się ze mnie nabija. Patologia w żyłach, dziwki oszukują, hajs kasy nie znika mgle. Lombard, szmaty, kradzież, to mój codzienny hustle na hajs. Biały Kris w pułapce, kurwa, to mój uliczny start. Walę w nos, walę w nos, a, kryształy to mój fałszywy dar. Życie to jest komedia, jak chłopaki nie płaczą z gangsterem bar. Dziwki, hajs, lombard, wszystko w chaosie, ha, ha, ha. Kryształowa farsa to mój ćpuński life. Wracam na blok, spotykam kumpla, co wygląda jak z Requiem snu. Mówi: Chris, daj proch, bo cię sprzedam jak w lombardzie gnu. uh. Daję mu cukier, on, dzięki, to mój deser po obiedzie w Psycho. Ale nagle dostaję cukrzycy, kurwa, jak Beatman w ataku Psycho. Uciekam przed policją, jak chłopaki nie płaczą, pościg w śmiechu. Potykam się znowu, ląduję w krzakach z liśćmi w nosie w brechu. Kończę dzień z pustym hajsem, ale z historią na track jak taco hit. Kryształowa farsa, a to mój żart, haha, wracam po więcej kit. Kurwa, biały Kris, farsa to mój najlepszy twist w grze. Patologia z humorem, jak Pulp Fiction z absurdem w tle. Walę w nos, śmieję się z pecha, bo co innego mi zostało. Fałszywy kryształ to mój komiczny talizman, halo. Kryształowa farsa, walę w nos, ale los się ze mnie nabija. Patologia w żyłach, dziwki oszukują, hajs kasy nie znika mgle. Lombard, szmaty, kradzież to mój codzienny hustle na hajs. Biały Kris w pułapce, kurwa, to mój uliczny start. Walę w nos, walę w nos, kryształy to mój fałszywy dar. Życie to jest komedia, jak chłopaki nie płaczą z gangsterem bar. Dziwki, hajs, lombard, wszystko w chaosie, ha, ha, ha. Kryształowa farsa to mój ćpuński life.